Dzień dobry. Witam ciepło i przemile wszyscy moi oglądacze. Ja sobie tylko buduję w kwadratowej oazie. Trzeci raz to nagrywam. E, trzeci raz to nagrywam, ale było ku temu powód. Więc tak, więc pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to dzisiaj, o, tutaj mam, odłożymy sobie chlebki i będziemy jeść pieczony schab. Tym razem, no bo tutaj się nie mieści, haha. Aha, i tutaj to pochować. Dlaczego mam te rzeczy? No bo robiłem sobie porządek w przepalaniu. Dzisiaj odcinek dwa w jednym. Drodzy mili moi oglądacze, e, to znaczy, jeszcze stąd muszę wyjąć, nie, wyjąłem. Wszystko wyjęte? Wszystko wyjęte, po, poukładane. E, dzisiaj odcinek dwa w jednym, to znaczy na początku zrobimy e, początek tej e, kolejki mm, do końca mapy. To się robi tak. E, tak, początek kolejki do końca mapy, a następnie pokażę wam to moje geocentrum. Ten początek będzie dosyć mocno krótki, żeby tylko, żeby tylko no, był zrobiony. Ym, dobra, powielam sobie teraz te tory. Może wezmę ich tylko połowę. Albo w ogóle bez torów, nie, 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 nie. Potem będę robić tory, bo to jest nudna sprawa, no ale chciałem y, uwiecznić to na swoim odcinku. Y, z pieczoną rybą, prawda, idziemy do y, odcineczka sześćdziesiątego szóstego, to jest początek kolejki do końca mapy. Odrobinę sobie tutaj to zacząłem już robić, ale pomyślałem, eh, zrobię na odcinku, żeby nie było, że nie robię na odcinku. Y, dobra. I musimy zejść w dół, ponieważ sobie zaplanowałem, zaplanowałem sobie. Aha, cieszę się, bo będzie samochód kupiony. Także drogi mój kolego Just Pisie, bardzo ci dziękuję za tą możliwość. Tani i mam nadzieję dobry. Trochę mocniejszy niż ten, który miałem. Wreszcie będę mieć samochód po miesięcznej przerwie. Także się cieszę doskonale. Się cieszę. No nie powiem jaka marka, bo to chyba nie można reklamować, nie? Ale taki... Taki samochód, wiecie, taki, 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 takie auto. <laughs> Granatowe. To niestety, bo bym wolał może kolorek czarny, może takie po prostu, ale... Ale będzie granatowe, no to będzie. dwa tysiące rok, dwieście tysięcy przebiegu, około. Takie coś do jeżdżenia, prawda? Nie potrzeba mi czegoś superowego z dwa tysiące szesnastego roku. No, bo ja jeżdżę tak, że, że nie chciałbym się bać, że ewentualnie w coś gdzieś Yy, prawda. Znaczy nie to, że ja źle jeżdżę właśnie, ja dobrze jeżdżę, trochę nawet za dobrze. Zapewnie się czuję i ewentualnie inni wolniejsi ode mnie uczestnicy ruchu by mnie spowalniali i wolę się nie denerwować w drogim samochodzie, wolę mieć tańszy samochód, żeby ewentualnie nie móc go gdzieś w rowie zostawić i się nim nie przejmować, prawda? Tak jest wygodniej y, psychicznie, tak mi się wydaje. Także to e, o samochodzie może skończyłem. Pozdrowienia nikt nie chciał i nikt nie napisał pierwszy, drugi, trzeci. E, także pierwszy byłem ja, bo wstawiłem odcinek, a e, drudzy byliście wy, e, bo oglądaliście. E, następnie pewnie was e, niektórych zżera ciekawość, bo prosiłem w ostatnim odcinku o, o, o właśnie, coś mi tutaj nie pasowało. Chodź, Skorpion. No. W ostatnim odcinku prosiłem was, żebyście poklikali w reklamy, żeby zobaczyć sobie tą analizę. I no nie obiecywałem tego, ale um, zachowajmy się uczciwie. Powiem wam, rzeczywiście yy, był odzew, to znaczy wcześniej było po no, tam parę groszy, yy, a w ostatnim odcinku yy, zarobiłem yy, raz czterdzieści osiem groszy, raz siedemdziesiąt, także yy, to rzeczywiście jest yy, no prawda, że gdy się ją kliknie w reklamę, to wtedy youtuber ma jakiekolwiek pieniądze. Gdy się ma adblocka, to niestety ogląda się za darmo. Także jak chcecie mi dopomagać, możecie zawsze kliknąć w reklamę. Myślę, że kiedyś, no za jakiś czas nagram takie dosłownie, no jak najszybsze, postaram się dwadzieścia sekund i będę zaczynać od tych dwudziestu sekund takich, no niestety ogłoszeń co do tych subskrypcji, co do lajkowania, co do komentarzy i co do klikania w reklamy. No jednak to jest mocno ważne. Wam to nie, korona z głowy nie spadnie, jak se klikniecie, a, a ja mam rzeczywiście z tego korzyści, profity, e, prawda, i e, cieszenie mordy. E, twarzyczki. Gęby. Dobra, mamy początek tej kolejki. W tym momencie jesteśmy na, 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 na Z dziewięćset osiemdziesiąt osiem, jak widzicie. Tutaj, ja pokazuję palcem, tu. A nie widzicie? Tu, Z dziewięćset osiemdziesiąt osiem. A teraz mamy dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Musimy przejść na dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Czyli konkretnie tu, bo tam jest taki fajny wyjazd i tam tak będziemy robić. Ale to my się przejdziemy tu, e, tam w górze się do tego przesiądziemy. E, teraz już tutaj powoli kończę, bo powiem wam, e, wyłączmy to, że to geocentrum zaczyna fajnie wyglądać. E, dzisiaj myślałem, że będę musiał być w pracy, ale okazuje się, że e, po pierwsze byłem e, na badaniach krwi rano, e, następnie byłem na em, prześwietleniu rentgenowskim kręgowego słupa, e, żeby zobaczyć, co moje skrzywienie jakieś, e, które jest, czy jest duże, czy nieduże, czy jest małe, czy jest średnie, czy jakie tam ono jest, to, to chciałem je sprawdzić. No dlaczego tutaj nie ma tych...
tych klocuszków. Po brzydkiemu. Dobra. Ym. I okazało się, że dzisiaj nie muszę nigdzie wychodzić do żadnych prac. Na szczęście. Więc mogłem sobie poświęcić dobre trzy godziny na produkcję. Aha, już mi się skończyło. No i bardzo dobrze. Także początek jest zrobiony, już wchodzimy w górę. Teraz wam jeszcze pokażę, gdzie planuję się wydostać. Ile mamy minut na sześć, na budowanie i gadanie. Dobra, może być, może być. Może ktoś jeszcze nie widział parku. Halo Minecraft, nie laguj. Może ktoś jeszcze nie widział parku, więc park wygląda tak. Mamy tutaj pięknego jakże Creepersona, którego już teraz mm, nie mamy. I szczura, który się sam zabił. Widzieliście to? Szedł za mną szczur, ugryzł mnie, a potem się zabił sam. Przecież go nie pykłem. Dziwne rzeczy. To tylko w Minecrafcie. Tu mamy takie drzewo, wysokie ono jest. Jeszcze nie takie najwyższe, ale mamy takie sobie wysokie drzewo w parku, na samym środku. A tu pająka, który mówi, że nie będziemy widzieć nic. No i właśnie już teraz może widzimy. Dobrze. Parę tych drzew oczywiście muszę pozmieniać, bo, bo takie bidne tutaj wyrosło, a chciałbym... Myszka, no we no! Nie przeszkadzaj mnie tu. No to jest bidne, trzeba, żeby wyrosło takie ładne, duże. Ach ty. Co to jest w ogóle? A, bo to jest ten, ten. Yy, a to go pociśnijmy. W takim razie. Mieczyczkiem złotym. Dobra. Bo pamiętajcie, wilkołaki, ym, siepiemy ym, złotym mieczem. Czy mogę się przestać palić? Bardzo proszę. Dziękuję. I tutaj mamy wyjście. To wyjście też sobie zaplanowałem już. Yy, z creeperem. Akurat. Beno. Tak. I tu mamy ten wyjazd. No i właśnie ten wyjazd jest na dziewięćset siedemdziesiątej siódmej kratce i jak tam już skręcimy, to stąd już będziemy lecieć cały, cały czas prosto. Nie skręcimy nigdzie. I to będzie nasza kolejka do końca mapy. Aż bym chciał zobaczyć, co jest tam na końcu mapy i tam bym sobie wpisał waypointa na trzydzieści milionów, ale się boję. Ale się boję. Dobra. Jeszcze parę z was nie widziało różnych tutaj moich... Aha! O, jak dobrze, że tutaj widać. Tu są te wielkie korytarze i tam są te wielkie e, takie mm, podziemia i my sobie tam kiedyś pójdziemy i odwiedzimy. To, to jest pod całą tą górą. E, nie widziałem większych jeszcze podziemi e, i różnych e, ciągów jaskiń w Minecrafcie jak tutaj. To znaczy pewnie, pewnie gdzieś widziałem może, ale tu są rzeczywiście ogromne i kiedyś was tam zabiorę. Następnie, następnie, następnie bardzo was proszę w komentarzu wymyślcie mi, napiszcie i wymyślcie, co ja tutaj mogę mieć, bo była tutaj ta farma, teraz jest to zburzone, Ta wieża, nie wiem czy zostanie, czy nie, czy ją się przebuduje, czy nie. Pewnie się doda windę jeszcze. I chciałbym, żeby z niej, z góry, skakało się do wody. I pomyślałem, że tutaj mógłby być basen. Z jednej strony by się skakało tu do wody, a tam z drugiej strony by się e, zrobiło w dół em, dziurę. Tylko widzę, że tu już dziury nie zrobię. Akurat. No to może z tej strony gdzieś. No gdzieś by się zrobiło dziurę do samego dołu, żeby się skakało od samej góry do samego dołu. Taki e, a la parkour trochę. No ale w każdym razie, jeśli nie basen, to wymyślcie mi, co by tutaj mogło być. Tylko że tu no jest to miejsce koło domku, więc musi być coś ważnego. Nie takiego nieważnego jakiegoś, tylko, tylko ważnego. Jakaś statua? Nie, no nie, statuy nie. Statuy nie. Może fontannę to mamy tam niby. Dobra, w każdym razie możecie mi e, trochę dopomóc. E, sekundę, muszę uspokoić kota. No wiecie, jak to w życiu bywa, kot i kotka. Jak się lubią, to jest dobrze, jak się nie lubią, to kot goni kotkę, bo kot jest zawsze trochę większy, jak są wykastrowane i no i niestety ją tam goni, a ona mu mówi no on się tym nie przejmuje i tam ją e, próbuje zaczepiać, potem się ganiają po całym domu. No i jest fajnie. Mogę zjeść już? Mogę. No to jedzą rybę, jedzą rybę, makreli czas, to miłości czas chyba, tak to było? E, dobra, bo ja tak opóźniam, opóźniam, lecimy do geocentrum. Albo się przejdziemy. O, przejdziemy się do geocentrum, to wywalę, bo to mi nie, nie, niepotrzebne. Tak się tutaj błąkam, błąkam, bo w tym geocentrum nie chcę robić na odcinku, no ponieważ to jest takie budowanie nudne i, i projektowanie, ja to długo robię, ale mam zaplanowane sobie, ja sobie, mam zaplanowane mm, rozstawienie tylko no, szybkich pochodni, także będziemy sobie tam chodzić i chciałbym powiedzieć, że część netherowa jest już zrobiona. Mm, część netherowa jest już zrobiona, trochę was zaskoczę może, bo fajnie wyszło. No ta ścieżka to ją widzieliście już wiele razy, no ale będziemy sobie lecieć nią niżej, bo no taka ścieżeczka. No ale tą ścieżką jeszcze sobie nie chodziliśmy, tylko raz w odcinku em, Ja nie zginę, także teraz na odcinku, jak ktoś nie widział Ja nie zginę, sobie e, nią, ją, nią e, przejdźmy. O tędy idę tak ho, ho, ho. Tu mamy takie u góry takiego grzybka, jakby. I tutaj mamy ym, mosteczek przez kanałeczek. Kanałeczkowy mosteczek, czy też mosteczkowy kanałeczek. Nie, no dobra. I dalej sobie idziemy i tu widzę, że nie mam kawałka trasy.
Nie wiem dlaczego. I tu widzę, że również nie mam kawałka trasy. Zdaje się, jakiś pan Creeper spowodował boom. Czego bardzo nie lubię. No dobra, dojdźmy tam szybciej, bo to szkoda czasu i pieniędzy za prądy. He. Tutaj mamy takiego mosteczka. A i już tutaj mamy ścieżkę do geocentrum. Zobaczcie, tam już widać. Ym, mogę was trochę zaskoczyć, bo jednak budowałem bardzo siarczyście wczoraj na live'ie pięć godzin sześć, a potem po live'ie jeszcze troszeczkę i potem dzisiaj i, i strasznie się em, starałem dokończyć jak najwięcej. Oczywiście jest nie, jeszcze niedokończone, ale tutaj jest takie wejście, zostanie przebudowane, bo nie podoba mi się. Yy, I uwaga, yy, tutaj mamy mm, piętro minus półtora jakby. Tutaj mamy piętro zero, jak w, y, tych supermarketach. Tutaj jest piętro zero <clears throat> i to będzie główne wejście, więc to główne wejście fajniej by było, jakby było fajniejsze, więc je zmienimy na pewno, bo, bo to mi się nie podoba. I to będzie piętro zero. Piętro zero będzie z brzozowych de deszczułek. O, ale wyłączyłem sobie, tak jest. E, piętro to będzie z dębowych desek. Mm, następnie piętro zero jest z mangrowowych deseczek i specjalnie tutaj zostawiłem takie em, miejsce, miejscunio, żeby było tak, że niby... Y, aha, bo tutaj właśnie trzeba rozświetlić, bo już tutaj się zbierają moby. Także trochę ich tutaj pozabijajmy, y, bo y, no, przydałoby się. A ty co? Dobra. Nie strzelaj we mnie, nie strzelaj. Znowu się palę. Kurczę, bo wy jesteście trochę za bardzo opeczni wszyscy. Jak tak na raz by było. Um, jakby to zrobić? Ja tam może pójdę z pochodniami. Nie no, ja ich muszę pozabijać. Tylko chciałbym się przestać palić. Tu mamy wodę. I ta woda gdzieś będzie mm, nam potrzebna. E, ponieważ... Aha, oprócz tego, że byłem podpalony, to jeszcze jestem... Ym, już nie. I tutaj byśmy chcieli zrobić przejście jakimś mosteczkiem stąd, e, z tego miejsca tam. Bo tam będzie drugie podobne, tylko że no, no, może mniejsze, tak o połowę mniejsze. I to będzie centrum kosmiczne. E, to będą bloki z innych planet, wszystkie, oraz, nie wiem czy wszystkie, no bloki z innych planet oraz e, każda, e, każdy rodzaj rakiety. Em, a na dole mamy e, taki parter cały, e, który wygląda tak, że tutaj mamy przejście na takim, to jest fajne, to są ciesielskie bloki, które Tu są wypełnione em, tą blokiem, y, no, z, z kamienia tego polerowanego. Bardzo dobrze, wychodźcie, palcie się. Elegancko. Gincie. Gincie. Za opeczne mam te moby, niestety. Dobra, rozświetlić na szybko. Naprawdę się sporo pobudowałem, powiem wam tutaj. Oczywiście to rozświetlamy tylko tak na, na teraz, na chwilę, na szybko. Bo potem będzie to wyglądało, wiadomo, inaczej. <clears throat> No. Jeszcze kot mnie tutaj mierzi. Dobra, przelećmy w drugą stronę. No to już mam zabawę z... Wiecie co, to ja wam pokażę najpierw dół, co? Uwaga, bo ładnie wyszło. A, mamy taki sufit z lawy. Bardzo chciałem mieć sufit z lawy. Tego trzeba zabić, bo on mi ukradnie. I tego trzeba zabić, bo mi tutaj przedirtuje. I teraz tak, pomyślałem, że z akacjowych desek będzie ładnie wyglądało. Obsydianowe są ścieżki dookoła. Tutaj mamy fontannę z lawy zrobioną. Na boku mamy netherrock schiselowany i mamy tutaj też netherrock z bloku cegieł. Ścieżka sobie idzie takim tutaj zawijasem. No mocno mi się podoba ten dół. Rzeczywiście fajnie, fajnie to wyszło. E, sorry, wilkołaczku, ale wiesz. A tam co to jest? Brakuje klocka? Jak to możliwe? Aha. Jak to się stało? No to muszę dodać lawy trochę jeszcze widać. A dlaczego? Nie rozumiem. No w każdym razie. Mm, takie sobie zrobiłem tutaj wzorki. Także to muszę poprawić tutaj tą jedną kratkę. No i tutaj będą bloki z, z netheru postawione. A tam, za szybą, tak pomyślałem sobie, że fajnie by... Oczywiście to jest zbiornik cały, prawda? Tank na, na lawę. A tutaj pomyślałem sobie, że będą... A to co to jest? Czemu tak? E, pomyślałem, że tam będą... Mm, będzie taki e, fragment z piekła e, odtworzony mm, tutaj w, w podziemiach tego i będzie można sobie przez szybkę to obserwować. Sobie tak, tak to zrobimy. No ale to jest bardzo ambitny plan. No i będę musiał tutaj nieźle e, podziałać, żeby, no, żeby tak to było. Dobrze, ja sobie stąd wylecę już. O Boże.
O Boże. Jeszcze oczywiście został mi co? Ym, zrobić podłogę tego miejsca i potem na górze jeszcze ma być jedno piętro i jeszcze jedno nad tym piętrem, czyli to jest poziom zero, to będzie poziom yy, no, pół, to, pół, a to będzie poziom jeden i w tym miejscu będzie niebo. Tylko to niebo oczywiście już nie będzie takie duże, tylko na przykład w, w kształcie okręgu jakiegoś, no żeby to nie było takie kompletnie kwadratowe i prostokątne, tak bym chciał to sobie e, zrobić, wy, wyrobić. E, oczywiście wszystkie te mm, miejsca są z szyby. E, normalnej szyby, nie zbiorników. E, no bo ktoś mnie bardzo przestraszył, że będzie mi lagować, jak będzie tak dużo zbiorników, więc no więc zrobiłem sobie ze skondensowanego szkła. To jest po prostu normalne szkło, tylko schiselowane. A tutaj myślałem, pomyślałem sobie, że z, blok z Merkurego będzie też no, fajnie wyglądał. No i tak sobie go dodaliśmy tu. No i z mangrove'a mm, mamy woodplanki. No i tak to wygląda i tak tutaj się bawię tym od przedwczoraj. Myślałem, że to mi dłużej pójdzie, ale jednak jak siądę już do, do robienia i yy, stawiania tych bloków, to, to jakoś idzie. Nie, nie za szybko, ale, ale jakoś leci. Jak się to robi non-stop cały czas, to, to tak to wygląda. Trochę mi się y, odechciało rzeczywiście już teraz i mówię, no przecież nagram wam odcinek z tej, z tej całej budowy, bo nie mogę zrobić całego i, i nie nagrać odcinka z budowy. Kilka creeperów też było w międzyczasie. Trochę mi porozwalali, trochę mi dodali śniegu raz. Konkretnie dzisiaj rano, no a dzisiaj dirt teraz, znaczy... No ta, tak to wygląda. Tutaj zrobimy sobie ogród jakiś botaniczny. Tak mi się wydaje, ze, ze ścieżkami, troszkę go powiększymy. No a tutaj będzie jakiś kwiatowy ogród, tak, tak myślę, że, że może tak by to było fajnie. Nie wiem co z tą wysepką, może ją też jakoś zorganizujemy. No z boku wygląda tak. No już całkiem fajnie, no tylko że przydaje, przydałby się jeszcze oczywiście na górze jakiś kolejny, kolejne piętro. No dobra, to ja bym się z wami chętnie pożegnał na tym widoku tego geocentrum. Może stanę sobie tu na drzewie, może nie, może na wyższym, żeby było fajnie to widoczne. A może na niższym? A może nie? Gdzieś na jakimś fajnym miejscu, bo oczywiście muszę sobie zrobić miniaturkę tego, nie? Nie, tam było ładnie, tam było dobrze.
Tutaj było dobrze. Tak za drzewami. O, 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 o. I miniatureczkę sobie zróbmy. Oczywiście bez sprzętów, żeby było ładniej i ciekawiej, co ja mam w rękach. Jeszcze się odwróćmy. Już niestety zachodzi słońce. Jeszcze by trzeba wziąć szaderki. Nie robię tego zazwyczaj na odcinku, ale pokażę wam, jak ja to robię z tą miniaturką. Biorę sobie te um, Sensuale Little, konkretnie te, żeby było troszkę jeszcze słońca, prześwitu pomiędzy drzewkami. No i się tak śmiesznie, właśnie, o właśnie, widzicie go? Jak się buja za drzewami. Wiecie co, moi drodzy, ja chyba nie zrobię miniaturki teraz, ponieważ słońce mi zajdzie i już nie będzie tego ładnego efektu, a ja bym chciał, żeby to słońce było trochę wyżej, no bo już mnie nie widać. Także tutaj się z wami pożegnam na takich szaderkach, a będę musiał na miniaturkę poczekać cały dzień. Także pójdę sobie tam tego creepera um, no, podrobić, żeby, no, żeby nie było tego dirtu tam. Przez cały dzień to, to jak najbardziej. Na pewno mi wyjdzie, no i poczekam po prostu na dobre słońce, bo ta miniaturka musi być lepsza. Także już miniaturkę zobaczycie fajną. Dobra, do zobaczenia. Bardzo dziękuję za wszystkie łapencje, subskrypcje i wszystkie inne. Nie dodałem! Nie dodałem! Także dobra, widzicie jak ładnie? Ale my tego nie chcemy, bo to zwalnia komputer. Także musimy teraz to zrobić. Bo zapomniałem o tym. No i dlaczego mi nie przypomnieliście? No i akurat będzie w takim razie trzydzieści minut odcinka. He, he, he. Trzeba dodać bloki diamentów. Czterech widzów więcej na kanale, trzysta siedemdziesiąt subskrypcji. Także musimy sobie to dodać. No to lecimy z tym koksem. Aha, no dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Załóżmy na siebie sprzęty. Może już bez, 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 bez hełmu. Latam. Mam jetpacka, latam. osiemnasty poziom. Już? Tak szybko? Trochę mobów pozabijałem, już osiemnasty poziom. Ale to dlatego, że jest ten e, fajny... Łohohohoho, na pewno. No, a łuku nie ma. Dobra, to ja się prześpię, wiecie, bo jak oni mi te diamenty rozwalą, to nie, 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 nie. To tak nie chcemy. Dobra, prześpię się i rano będzie wszystko w porządku. A już się miałem żegnać, a już się żegnał, z go-, witał z gąską. No nie? Ale te creepery powinny gdzieś ten... Halo? Creepery?
Yy. Zobaczysz, jeszcze będziesz niższy od moich bloków diamentów. Jeszcze chwila. No to trzeba się teleportować i wrócić tutaj. Myślę, tak mi się wydaje. To się weźmy i teleportnijmy do... No do U F O na przykład na chwilę. Mamy tutaj drzewca. Jeszcze raz staniemy sobie na balkonie. Niech tu się trochę podładuje. Jeszcze raz wam pokażę, może niektórzy nie widzieli, moją kopalnię odkrywkową. Na razie jest opuszczona. Nie robiłem tam od paru dobrych odcinków. Nie pogłębiałem jej. Ale w planach jest taka duża, duża, od jednej góry, od tej góry do tamtej góry, której jeszcze, o właśnie, do tej góry. No ona ma być taka duża, duża odkrywkowa kopalnia. Dobra, wróćmy tam, bo chciałbym móc się z wami normalnie pożegnać koło tych diamentów. No, i jak będzie? Dobrze będzie. Nie ma creeperów. Wszystko spoko. No, powinienem po prostu zrobić sobie łuk. Ja obiecuję wam, że ten łuk będzie w planach. Może w następnym odcinku. Cztery więcej. Jeszcze raz serdecznie wam dziękuję. Daj tabliczkę. Postaw tabliczkę. Nie. No to jeszcze raz. Czasami się tak z nią dzieje. O właśnie. trzysta siedemdziesiąt. Gotowe. No to ja się żegnam tutaj za tabliczką z wami. Do zobaczenia. Trzymajcie się i pa pa.